Dzisiaj dzień wyjścia w góry. To gdzie idziemy dzisiaj?
Idziemy dzisiaj do Niebieskiego Oczka Błękitnego.
Aha, no dobra. Także powoli posuwamy się do przodu. Posuwamy się dalej jeszcze. Także Iras już z Małgosią wyrwał do przodu. Łukaszek pewnie już moczy nogi w och tym, w jakimś tam jeziorko oko. No, żeby nie ja, nie mój zestaw ratunkowy, to Gosia mogłaby się pożegnać ze światem.
Mam sobie pół palca.
Ugryzła ją żmija nosoroga.
Czy Iras ją ukąsił? <laughs> No, także widzicie, jak się wybrać z prawdziwym turystą? Nie, Iras?
Wojtek wszystko ma.
O kurwa.
Folia N R C. Nawet zabrał teraz na wycieczkę zapalniczkę, jakby chciał ogień rozpalić.
No tak. A spirytus też mam w razie czego?
Spirytus, no wszystko.
No. Przedzieramy się po skałach do przodu. Jeszcze mamy. Teraz zobaczymy ile. Jeszcze osiemset dziewięć w linii prostej. No, to już chyba dam radę. No, dobrze, tam nie trzeba się wspinać. Tak ostro w górę. Tutaj szlak prowadzi. Przesuwamy się ścieżką coraz dalej. Turyści mnie tu wyprzedzili. No, trzeba uważać, bo tu przewody z napięciem to miejscami lecą po ścieżce, także różne przygody mogą człowieka. No, to w Bieszczadach się powinni uczyć, że nawet na szlaku jest bar, kafe. Pewnie, pewnie nie, nie zdziwi mnie, jak zimne piwko. Jak zimne piwko zaserwują, no. Także proszę bardzo. Tam wszędzie było zimne piwo. Dbają o turystów. Prawie już dotarłem do celu podróży. Trochę tu mi się zbłądziło, można powiedzieć, bo poszedłem czerwonym szlakiem. Teraz przyszło mi pokonać strumień. No. Tutaj zszedłem po drabinie. Tutaj płynie strumień. Teraz czeka mnie następne wejście do góry. I, i do góry się wspiąłem. Jesteśmy w Niebieskim Oku. Proszę bardzo, w górach organizacja jest. Piwko, piwko ładne dziewczyny podają. O, proszę bardzo, to jest to. No, Iras to...
Opuszczam już Niebieskie Oko. Ze względu na to, że słabo chodzę, muszę ruszyć pierwszy. Pierwsze podejście po drabinie do góry. Schodzę już powoli do obozowiska, wracając z Niebieskiego Oka. Jeszcze tam da daleko jest nasze obozowisko. Przybliżymy. Idzie moja rybka, idzie teraz, rybka idzie. Zamówiłem sobie dzisiaj pstrągi. Także idzie dziecko. Ira, zobacz, takie rybki. Świeżutkie pstrągi. O. Chlebek, zobacz jaki, popatrz.
Chlebek swojski.
To jak chleb, jak ciasto. Odpoczywasz po dzisiejszej wyprawie. Złachałeś się, to pewnie dzisiaj
Jako że jesteśmy w Albanii, no to niestety, ale fiesta.
prawie sześć sześć kilometrów żeśmy dzisiaj zrobili, no.
W jakim wale.
No.
Ale w jakim terenie?
Temu się
Byliśmy tam, na tamtej górze, o nie widać.
sieknęło kaloryfer mu jak nie...
Kaloryfer, ale jest
Ka pokaż, pokaż. Weź napnij kaloryfer.
napnij, no to wyleci.